Cześć, siemano, z tej strony MrQuardian i razem z...
Fireworkiem.pl.
nagrywamy Single Block Challange.
Siema.
Mamy zamiar zrobić wszystkie zadania, więc życzymy miłego oglądania.
Mam nadzieję, że pamiętasz się.
No, a to zaczynamy, nie?
Mhm. Pozwól, że ja się tym zajmę. Błagam, żeby nie było pierwszego faila. I!
Więc tak. W skrzynce dodaliśmy sobie 2 razy więcej nici, żeby starczyło na 2 łóżka.
Ja się zajmę generatorem.
No i to tyle.
Tyle na dzisiaj.
Jak na dzisiaj.
<laughs> Lel. Nie, nie, nie! Co ty zrobiłeś?
<laughs> Przepraszam.
Wiesz, że ja mam całą wodę, lawę i dirta, nie?
Tego nie było.
<laughs> Dobra, tego nie było.
<laughs> To nie było. Tego nie było.
Ja zawsze robię taki dziwny generator. Tak. What the fuck? Co to jest? Dobra, tego <laughs> też nie było. O kurde. Czekaj.
To ja zaraz może posadzę. Daj jednego dirta.
Masz.
Dzięki, kupa. To jest kupa.
Jest! Błagam, nie przypominaj mi o nim.
To zniszczyłeś już?
Oh shit. Oh shit. Jak to teraz postawić? Game mode włącz! Dobra, dobra, żyjesz?
Game modów nie ma. Na początku było malutkie, no to... A to było niechcący, myszka mi się ścięła.
Takie faile małe. Takie małe faile.
Nie, to myszka mi się po prostu ścięła.
Kurde, tylko mam mały problem.
Ładne. Jaki?
Albo nie, przesuń się.
Generatorów nie umiesz robić, to jest prawda.
Tak, tak, tak. Dobra. <laughs> Do widzenia. Dziękujemy panu.
Panu już dziękujemy. 3 razy na nie.
Ej. <laughs> Mam być wredny. <laughs> Cześć.
Mam Bon Mila.
O nie, to nie, to nie, to nie.
I lapis lazuli.
Nie, nie, nie kop tego. Ty wyjdź, bo ja tu muszę postawić wodę, żeby tu zrobić ten generator.
<laughs> Dobra. Generator.
Ten generator.
Panie generale.
Który to dirt? Ten. Dobra.
Zasłoń ten brązowy.
Jest! Nie ma faila. Będzie generator. Ciesz się. Oh shit.
Czy ty wziąłeś wodę?
Cicho! Kolejny fail ze strony mojej. <laughs> Cicho, niczego nie
Włączaj wodę, proszę, szybko! Ej, weź wodę! Postaw szybko wodę!
postawiłem! O, trochę w lewo! Dobra.
To jest taki. Weźmy może przestawmy tego workbencha.
Workbencha? My nawet nie mamy workbencha.
No, ale będziemy mieli, to przestawimy.
Dobra, ja się zajmę rozbudową wyspy później. Mamy kobla jednego jakby co, tylko trzeba go wykopać. Ty się zajmij drewnem, ja tu zrobię nam miejsce do kopania.
Ciężko ci powiedzieć, wiesz?
Shit. Shit, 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 shit. Jest! Złapałem!
Będę robić cenzury.
Tak.
Bo lubię.
<laughs> Dobra, kopaj, kopaj. Nóż! Złapałeś wszystkie przedmioty?
Mam wszystkie przedmioty, a co?
Dobra, to postaw tu chesta.
Ja.
Gdzieś tu. Byleby się nie spalił. No, wrzucaj tam przedmioty. Ja tu wykopię.
Moje drewno!
Dobra, to ja się zajmę kopaniem kobla, nie?
To się zajmij. To kop ręką.
Dobra, kaktusem będę kopał.
Patryk! Nie, lepiej kopać drewnem.
Dzięki! Dup. Dup. Mamy kilo! To kurde no. Pierwszy cobblestone.
Powinien się spalić.
Drugi. Trzeci, błagam, trzeci. Trzeci!
Ten na razie cały ten. Będę O kurczę.
Mam już kamienne kilo. Uuu. I rozbudowujemy wyspę w dół, nie? Tak jak ja. Czy jak?
No, obojętnie mi to. Tylko patrz, jakie drzewo wyrosło.
O shit. Jak ja takiego nie lubię.
Weź przestań przeklinać. To są brzydkie słowa.
Jest.
Ich nie wolno używać.
Co?
Tak. Już lepiej powiedzieć kupa. He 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 he.
Hehehe.
He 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 he.
Nie, cobblestone mi spadł do wody. Cześć. Mam teraz podbudować wyspę?
Weź mi przestań trzymać drewno przed nosem.
Ja ci nie polecam, wiesz? Wchodzić, bo zaraz woda zamarznie. <laughs> Mission impossible. Dobra.
Tak.
Chodź, obudujemy wodę.
Nad nią trzeba coś postawić.
Ciekawe co?
Nie wiem. Dobra.
Jak zamarznie, to twoja wina.
Ech, dobra.
Dobra, na razie ci deski postawię nad głową.
Nie, nie stawiaj nic. Albo dobra. Ja tego dirta tu się pozbywam. Dirt nam się przyda. Uj. Mam dwa dirta. Mam dwa dirta. Co ty kurde zrobiłeś z lawą?
Jest pod cobblestone'em.
Dobra. Mission possible.
Impossible. Fusion.
Jest!
Co znalazłeś?
O!
Spadaj.
Nie ma chleba.
Idź mi stąd.
Au. Dirt. Żyję. Tylko mnie zrzucisz, nie?
Jak tak pięknie prosisz.
Uż! Niczego nie było. Czy ty też to słyszysz? Wiesz co, mam taki pomysł, żeby...
Nie będę słuchać twojej eski.
Nie, ale ty też tam słuchasz, przyznaj się.
Nie. Ja włączę.
Tak, nie przyznajesz się do tego, że coś robi. Dobra.
Uff.
Co ty, spadłeś?
Nie.
Dobra.
You dead, Patryk.
Nope.
You are dead.
Jest!
Co?
Mogę sobie zrobić nieskończone źródło wody.
Wow, ale to ekscytujące. Wow, mogę się kąpać.
A!
Może buduj. Zaraz to buduję drewnem.
Nie, nie obudowuj tego drewnem. Bo się nam spali.
Jak coś spłonie, to jest na twoją odpowiedzialność, a to.
Ała. A!
<laughs> Sorry. To było niechcący, po prostu mi wszedłeś w kadrę. Tam zrzucam do ciebie tego kobla czasami. Jest! Kolejne zadanie. Zrobione. Nie zgadniesz jakie. Gdzie to postawić? Tu. A, lód nam zamarza. Taki pomysł, żeby zrobić to, to i to. Żeby nam woda nie zamarzała, nie? Dobra. Przesuń się. Wiem, że się nudzisz.
Ale ja się nie nudzę, ja słucham muzyki.
No, a widzicie, przyznał się wreszcie. To jak powiększysz...
<laughs> Zap.
<laughs> Przesuń się. Chcę trochę kobla pokopać. Ty pewnie nie chcesz też. Hmm? Gdzie ty jesteś? Masz.
Dzięki. Dankeschön.
Dankę. Nie! Dobra. Budujemy się teraz w sensie takim w bok czy w dół?
Chcesz powiedzieć, ja się buduję.
Bo ja się lubię budować w dół.
No to jak coś, to zrób pomieszczenie, gdzie będzie można łóżka postawić.
Okej. Czyli w dół. Później to wszystko się tam przeniesie. Ten generator, to wszystko, nie? To potem się to wszystko chyba...
Generator.
Generator. To wszystko się później przyniesie, nie?
No.
W takim sensie, że... Dobra.
Wełnę straciliśmy przez ciebie.
Co straciliście?
Wełnę.
Jak?
Po prostu.
Ha, ha, ha. Bardzo śmieszne.
Ale śmieszne, prawie popuściłem.
Wow. Nie wiedział. Nie! Nie! Weź, bo ja chcę tam coś wykopać.
Jakie mówię?
O, dzięki za kobla przy okazji. Ten jeden kobl, który mnie wkurza. Jest. Dzień wstaje! Oh man.
Ech.
Ty, to jest normalne drewno.
Zastanawia mnie, czy ludzie mówią na...
O, to drewno.
Zastanawia mnie, czy ludzie mówią na ten...
A pokaż.
Na cobblestone bruk.
Bo to jest popękany kamień, no to trochę przypomina drewno.
Tylko że chodzi mi taki... No, bo większość mówi bruk, tam nie licz... Większość mówi cobblestone, większość mówi bruk. No i tak się zastanawiam, co jest tego przyczyną.
Jest gruz cyganie.
Przyzwyczajenie czy coś.
Ja powiem tobie, ja zaraz tobie powiem, wiesz?
Co?
Ja ci pokażę. O, woda zamarzła.
Au. Nie!
O, woda!
<laughs> Co ty
<laughs> To nie ja!
Nie, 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 tak, tego się tak nie rozwala. To się robi tak. Tu i tu. Oh shit. Teraz rozwal tego.
Nie.
O, nie!
Ty klocu.
Ha, ha, ha. Ha, patrz. Genialny Patryk.
Powtórz, bo nie uwierzyłem.
No nie! Ty chcesz tam nam zrobić tą małą wysepkę?
<laughs> No.
No tam jest stone! No lol!
To był mój plan, nie? Ale...
Tak, tak, tak.
Ja to wszystko mówię.
Weź to pousuwaj.
Nie.
Tak to nie estetycznie nie wygląda.
To weź mi stąd...
Chyba że każdy będzie... Chyba...
To wtedy weź mi stąd wodę.
Dobra, już.
Bo ja nie dam rady.
Już, już się do tego zabieram.
No właśnie, z tym sugusem. Muszę wszystko robić, co ci powiem.
Tak, chciałbyś. Szybciej cobblestone, kop się, bo ja się zaraz tu utopię. Aaaa! Aaaa!
Dzień dobry.
Nie, woda nam tam u góry zamarzła.
To tędy płyń.
Kurde lot! O!
Ty, szybko!
Szybko, speedhack! Speedhack! Nawet dobrze, że tu zamarzła. Nawet. A potem to, a wiesz, że potem będziesz musiał to tam na dole, nie?
To co ja miałem robić? No.
To, co masz tam na dole, to będziesz musiał to jakoś naprawić, nie?
Jak naprawić?
Jakoś to w takim sensie, że to jakoś tak ładnie ozdobić, żeby to było takie estetycznie. Jakby co ja tu kopię, nie? Przesuń się. Mistrz. Dzięki.
I patrz.
<laughs> Darmowego kobla.
Au.
Może sobie tutaj zrobimy takie coś małego.
Nie. Dobra, każdy będzie miał oddzielną wyspę, ty będziesz miał tak tam niżej.
Nie, mi chodzi no po prostu takie coś.
A że tam załóżmy zrobimy jakiś mob grind czy coś.
Magazyn.
Chyba że tam będzie portal do Netheru.
Magazyn. To dopiero w przyszłości.
<laughs> Tak, odległa przyszłość.
Dobra.
Mam nadzieję, że pilnujesz czas.
A zrobimy Nie.
Pamiętaj, że są święta.
Nie, nie pamiętam.
My mamy...
To ja zrobię małą przerwę w nagrywaniu i zobaczę, jaki czas. Zaraz powrócimy za sekundkę. Dobra ludzie, sprawdziłem czas nagrywaniu, nie mamy za bardzo dużo czasu. Jeżeli chodzi...
Możemy nagrywać.
Akurat 15 minut około będzie. Więc do zobaczenia w drugim odcinku. Cześć.
Tak, drugi sezon chciał już tu wyskoczyć z drugim sezonem. Nara.
No, cześć.